Ponieważ spotykamy się w zdecydowanie sfeminizowanym składzie. Dzisiaj przewaga pań 4 do 1. Przede wszystkim dziękuję bardzo za możliwość uczestniczenia w tym spotkaniu. Jest mi niezwykle miło być członkiem tej grupy i uważam, że inicjatywa podjęta przez Was jest świetna, ponieważ nic tak dobrze nie robi na warsztat jak regularne ćwiczenia. Dlatego postaram się odwdzięczyć Wam od czasu do czasu, prezentując, mam nadzieję, ciekawe wystąpienia. Tematem mojego dzisiejszego wystąpienia będzie, tak jak wspomniałem wcześniej, ekonomiczny aspekt tego, z czym borykamy się od dłuższego czasu, mianowicie z pandemią koronawirusa. Postaram się rozłożyć w oparciu o dane historyczne, jak tego typu wydarzenia wpływają na gospodarkę, nasze nawyki konsumenckie, również nasze nawyki dotyczące wydawania pieniędzy. I mam nadzieję, że wystarczy mi czasu, by podzielić się z Wami kilkoma wskazówkami na temat tego, jak poradzić sobie z negatywnymi skutkami pandemii oraz kryzysu, który może, aczkolwiek warto zaznaczyć, nie musi wystąpić. Szanowni Państwo, w 2019 roku, jak wszyscy z pewnością doskonale pamiętają, doszło do wybuchu pandemii koronawirusa. Gospodarka światowa zareagowała paniką, co wiązało się z tym, że główne indeksy giełdowe zanurkowały, odnotowując spadki rzędu 50%. Cały gospodarczy świat wstrzymał oddech i dało wyczuć się sporą panikę, nie tylko po stronie inwestorów, ale również po stronie właścicieli przedsiębiorstw, a także zwykłych pracowników, którzy do końca nie wiedzieli, co może wydarzyć się w krótkiej perspektywie. Jak się okazuje, z danych historycznych oraz analizy indeksów giełdowych okazuje się, że wcale nie było tak źle, bowiem w pół roku po ogłoszeniu obostrzeń, pierwszych lockdownów, główne indeksy giełdowe, takie jak US 500, US 100, czyli tak zwany Nasdaq, a nawet polski WIG20 zanotowały odbicie rzędu 50%. Oczywiście nie wszyscy mieli powody do radości. Ci, którzy kupili na dołku, zdecydowanie mogli świętować już nawet w okolicach sierpnia czy września, bowiem zainwestowanie w najbardziej zyskowne spółki mogło przynieść zyski aż rzędu 1000%. Warto wspomnieć w tym wypadku o polskiej spółce Mercator czy spółce Biomet Lublin, które odnotowały wzrosty wartości rzędu 2000 czy nawet 3000%. Niestety oberwało się mocno branży, z którą sami jesteśmy związani, mianowicie branży konferencji oraz spotkań. Zamknięte były restauracje, a także zakazane były podróże, co szczególnie mocno odbiło się na biurach turystycznych, a także na krajach, które utrzymują się głównie z turystyki.
Efektem tego, o czym przed chwilą powiedziałem, było widmo kryzysu, a raczej wszyscy spodziewali się, że to, czego byliśmy świadkami, jest widmem nadchodzącego kryzysu, zapaści gospodarczej oraz bankructwa nawet całych gospodarek. Rzeczywistość jednak okazała się zgoła odmienna. Analizując dane historyczne, można zauważyć dosyć interesujący trend. W sytuacjach takich jak wojny czy pandemie, konsumenci zwykle gromadzą spore zapasy gotówki. Wynika to z tego, że nie mają możliwości ich wydania, ponieważ zamknięte są wspomniane przeze mnie wcześniej sektory gospodarki, więc odkładają pieniądze na kontach oszczędnościowych. Co więcej, ufundowane przez rząd pakiety stymulacyjne oraz pomocowe sprawiły, że firmy otrzymały spore finansowanie i posiadały więcej kapitału, które mogły zainwestować. Przejdę teraz do kilku interesujących kryzysów z czasów przeszłych i pokażę Wam, w jaki sposób wpłynęły one na gospodarkę niedługo po, a na ich podstawie postaram się wysnuć prognozę na temat tego, co wydarzy się z naszą gospodarką w ciągu najbliższych 2-3 lat. Cofnijmy się do lat 30. XIX wieku, gdy doszło do wybuchu epidemii cholery we Francji. Ci, którzy znają tę historię, z pewnością pamiętają, że w jej skutek zmarły aż 3% populacji całej Europy. Jednakże pod koniec pandemii Francja weszła na ścieżkę niezwykle dynamicznego rozwoju gospodarczego i dogoniła Wielką Brytanię, która w tamtych czasach była już w trakcie mocno zaawansowanej rewolucji przemysłowej. To, o czym dzisiaj mówię, jest szczególnie istotne, zwłaszcza w kontekście tego, że stajemy już jakoby u skraju kryzysu wywołanego koronawirusem. Na całym świecie szczepi się coraz więcej ludzi, powoli luzowane są restrykcje, niektórzy są nawet w stanie planować wakacje, więc można by zakładać, że wychodzimy powoli z tej sytuacji. Analizując to, co miało miejsce w przeszłości po różnego typu zawirowaniach na rynku, ekonomiści przewidują, że amerykańska gospodarka będzie rosła w tempie około 6% rocznie, co jest sporym wzrostem, porównując do średniej wzrostu, która wynosiła 4% w okresie przed pandemią.
W ślad za amerykańską gospodarką idą gospodarka Francji, która będzie rozwijała się w tempie od 5 do 6% w porównaniu do tempa 1,5% w latach przed pandemią. Za nią mamy gospodarkę Wielkiej Brytanii, która zgodnie z analizami będzie rozwijała się w tempie 5%, porównując z tempem 1,5% przed pandemią. Za nimi jest Kanada, 5% w stosunku do 2% sprzed pandemii oraz Włochy w tempie 4% w porównaniu do 1% z czasów przed pandemii. Sytuacja, z którą się obecnie mierzymy, jest na tyle bezprecedensowa i na tyle nieznana, że ekonomiści muszą czerpać informacje na jej temat w historii i analizując dane historyczne dojść do pewnych wniosków, czy opracować pewne modele. Jest czymś powszechnym, jeśli spojrzymy na dane statystyczne, że po wszelkiego rodzaju wojnach czy pandemiach dochodzi do gwałtownego odbicia PKB. Z tego, o czym dzisiaj będziemy mówić, można wysnuć trzy lekcje. Pierwsza z nich dotyczy tego, jak reagujemy na niepewność. Druga z tych lekcji będzie dotyczyła tego, w jaki sposób zmieniają się nasze nawyki dotyczące wydawania oraz inwestowania. A trzecia lekcja dotyczy zmian politycznych oraz tego, jak społeczeństwa reagują na to, co dzieje się w dalszym czasie. Spójrzmy zatem na kształtowanie się wydatków konsumenckich. Z danych wynika, że wskutek nagromadzenia kapitału po pandemii konsumenci mają więcej możliwości do wydawania pieniędzy, co już sobie wspomnieliśmy. I tak na przykład społeczeństwo Japonii w trakcie pierwszej wojny światowej zwiększyło dwukrotnie swój zapas oszczędności. Podobnie sytuacja wyglądała w czasach, kiedy w Europie szalała grypa hiszpanka w latach 1919 oraz 1920. Wówczas Amerykanie zgromadzili więcej zapasów gotówki niż w którymkolwiek z lat następujących po pandemii, aż do czasów II wojny światowej. Gdy doszło do wybuchu II wojny światowej, okazuje się, że zasoby oszczędności Amerykanów wzrosły jeszcze bardziej, ponieważ w latach 1941, 1945 wyniosły 40% amerykańskiego PKB.
Zastanówmy się teraz nad tym, jak ludzie reagują na powrót do normalności i jak wygląda ich życie, gdy już sytuacja się normuje. Z pewnością wydają więcej, co z kolei pobudza rynek, ponieważ pobudza rynek, prowadząc do powstawania nowych miejsc pracy, ale co istotne, nie wydają za dużo, więc nie popadają w żaden szał zakupowy. W dalszym ciągu zachowują się dosyć rozsądnie i zachowują sporą dozę oszczędności. Z danych banku inwestycyjnego Goldman Sachs wynika, że w latach 1946-1949 Amerykanie wydali tylko około 20% nadwyżki kapitału, którą zgromadzili w trakcie II wojny światowej. Oczywiście warto dodać, że te zwiększone wydatki pomagają jeszcze bardziej odbić się gospodarce. Niemniej jednak nie uchroniło to Amerykanów przed recesją, która nawiedziła ten kraj w latach 1948 oraz 1949. Warto przy tym jeszcze wspomnieć, że w tych latach zdecydowanie spadło spożycie piwa w Stanach Zjednoczonych, a co jest jeszcze ciekawsze, to ostrożność wobec wydawania pieniędzy może być częściowym wyjaśnieniem tego, dlaczego po wojnie nie doświadczyli oni tak dużej inflacji. Obawiając się kolejnego kryzysu albo zachowując sporą dozę ostrożności, nie wydawali aż tak dużo, nie prowadząc tym samym do gwałtownego wzrostu cen. Druga lekcja, którą można wysnuć z tego, o czym dzisiaj będziemy mówić, dotyczy tego, w jaki sposób produkujemy oraz wytwarzamy usługi, a także produkty. Ponieważ ludzie niechętnie wydają i choć mimo faktu, że ludzie niechętnie wydają, to jednak część z nich jest nieco bardziej skłonna ryzykować i nie chcąc ominąć kolejnego kryzysu, ponieważ jak wiemy, kryzys dla wielu stanowi świetną okazję do inwestycji oraz zakupu różnego rodzaju aktywów po obniżonej cenie, część społeczeństwa chętnie inwestuje i szuka alternatywnych sposobów powiększenia swojego kapitału. Z czego to wynika? Wydaje mi się, że mechanizm jest dosyć prosty. W momencie, kiedy w kraju panuje wojna lub ludzie umierają z powodu choroby, na którą jeszcze nie wynaleziono lekarstwa, ryzyko wyjechania za granicę, poszukania pracy w innym kraju, czy nawet, cóż, śmierci wskutek podejmowania różnych ryzykownych przedsięwzięć nie jest tak straszna, jak mogłoby się wydawać.
I rzeczywiście z danych amerykańskiego Biura Badań nad Gospodarką, które zostało opublikowane w roku 1948, wynika, że po roku 1919 gwałtownie wzrosła liczba nowo zakładanych przedsiębiorstw. Inna zmiana dotyczy tego, że po różnego rodzaju pandemiach czy wojnach wzrasta popularność technologii, które pozwalają zaoszczędzić czas, a tym samym wytworzyć więcej roboczogodzin. Najprawdopodobniej związane jest to z tym, że właściciele firm po doświadczeniach czy to pandemii, czy to wojny, wiedząc, jak cenne są zasoby ludzkie i wiedząc, jak łatwo je utracić, decydują się na coraz większe zaangażowanie robotów. Z tego prostego względu, że robotów nie da się zabić, ani nie chorują. Co więcej, z danych, jest to poparte danymi, które zostały opublikowane przez Międzynarodowy Fundusz Walutowy w jednym ze swoich opracowań. Instytucja ta stwierdza w nich, że bezpośrednio stwierdza w nich, że pandemie oraz zwłaszcza te ostatnie, z którymi mieliśmy do czynienia, takie jak SARS czy Eboli, zdecydowanie napędzają robotyzację. O czym jeszcze możemy powiedzieć ciekawym w związku z tym tematem? To, że z pewnością trudno mówić o tym, w jaki sposób trend ten będzie wpływał na sytuację pracowników. Wielu z nich obawia się, że wraz z postępującą automatyzacją będą oni tracili pracę, ponieważ zostaną zastąpieni przez roboty. Jednakże z badań rynkowych wynika, że sytuacja pracowników raczej polepsza się po pandemiach. Wynika to z tego, na polepszenie tej sytuacji składa się po pierwsze wzrost realnych wynagrodzeń, a także, proszę pozwolić, że przewinę stronę, a także fakt, który jest dosyć makabryczny, mianowicie taki, że wskutek pandemii czy wojen ginie część siły roboczej i ci, którzy pozostali przy życiu, dysponują lepszą kartą przetargową, ponieważ w rynku pracownika mogą przebierać w ofertach, a pracodawcy muszą konkurować stawkami. Wreszcie dochodzimy do trzeciej lekcji, którą możemy wysnuć z tej sytuacji oraz z historii. To taka, że sytuacje postpandemiczne bardzo często wiążą się z gruntownym przebudowaniem sceny politycznej, a także z zmianą podejścia polityków do społeczeństwa oraz do polityki jako takiej. Dzieje się tak z tego względu, że gdy ludzie cierpią, to politycy są zdecydowanie bardziej troskliwi o wyborców oraz o pracowników i bardziej niż na kontrolowaniu inflacji skupiają się na tym, by zwalczyć bezrobocie.
Z danych opublikowanych przez London School of Economics wynika również, że Europejczycy po pandemii koronawirusa są znacznie bardziej wyczuleni na wszelkie doniesienia dotyczące nierówności społecznych, dlatego też jest to strefa, jest to obszar, któremu politycy muszą poświęcić szczególnie istotną uwagę. Wiem, że dałem Wam w tej chwili mocno, dałem Państwu mocno w kość danymi statystycznymi i historycznymi, dlatego w ramach krótkiego odprężenia pomówmy sobie teraz o tym, w jaki sposób możemy przygotować się na to, co rynek ma nam do zaproponowania i jak starać się wyjść obronną ręką z tej sytuacji. W kilku krótkich słowach podzielę się z Wami moim dotychczasowym doświadczeniem z inwestowania, a także podzielę się swoją skromną jak dotąd wiedzą ekonomiczną, którą mimo wszystko staram się w dalszym ciągu intensywnie poszerzać. Mimo że wiemy, że inflacja w Polsce od pewnego czasu utrzymuje się na dosyć wysokim poziomie, który przez Narodowy Bank Polski został oszacowany na około 5%, warto wspomnieć, że stopy procentowe, a więc koszt zaciągania kredytu, utrzymuje się na stosunkowo niskim poziomie, w tej chwili około 0,1%. Wynikający z tego niski kredyt hipoteczny przekuwa się na ogromne ceny, na szalenie rosnące ceny mieszkań, które w zasadzie rosną na skalę bezprecedensową, bowiem już teraz we Wrocławiu, kupując nowe mieszkanie od dewelopera, trzeba liczyć się z wydatkiem rzędu 8 tysięcy złotych za metr, porównując na przykład z Krakowem, gdzie cena już oscyluje w granicach 12 tysięcy, czy Warszawą, gdzie jest ona bliższa 14 tysiącom za metr kwadratowy. Oczywiście ceny te mogą się wydawać obecnie z kosmosu i zdecydowanie przepłacone, natomiast mogą one być niczym w porównaniu do tego, jak ceny będą kształtowały się za 2-3 lata. Proszę pamiętać, że ceny, o których wspomniałem przed chwilą, jeszcze ceny metra kwadratowego mieszkania wspomniane przed chwilą są wyższe o około 40% w porównaniu do cen sprzed 5 lat. Więc można śmiało zakładać, że ceny mieszkań będą rosły w tempie około 10 do 15% każdego roku. Co sugeruję w tej sytuacji? Oczywiście nie biorę żadnej odpowiedzialności za rady inwestycyjne, którymi się z Wami dzielę, to skorzystać z taniego kredytu, kupić mieszkanie na wynajem, jeśli dysponujecie odpowiednim zapasem gotówki, który pozwoliłby Wam na wniesienie wkładu własnego, a mieszkanie wynająć tak, by spłacało ono ratę i by mogło Wam zostać jeszcze co nieco w kieszeni. Oczywiście warto pamiętać, że jednym z głównych sposobów niwelowania inflacji jest podnoszenie stóp procentowych przez banki centralne, co z kolei może spowodować, że rata kredytu nieznacznie wzrośnie. Wówczas mieszkanie można bez obaw sprzedać i Po prostu można najzwyczajniej w świecie upłynnić, a odłożoną kwotę przełożyć na inny rynek albo odłożyć. Co ważne, jeśli nie jesteście tak jak ja, jeśli tak jak ja nie lubicie długoterminowych zobowiązań, ponieważ kupując mieszkanie na kredyt należy liczyć się z obowiązkiem spłaty go przez następnych 20-25 lat, to proponuję zainteresowanie się giełdą bądź rynkami kapitałowymi. W dalszym ciągu interesujący jest rynek akcji, na którym można wyrwać ciekawe okazje. Obligacje na tę chwilę nie są najatrakcyjniejsze, ponieważ są dosyć mało rentowne, co może zmienić się w momencie, gdy banki podniosą stopy procentowe, oraz złoto, które jest jednym z najlepszych sposobów na to, by ustrzec się przed inflacją. Pamiętajcie jednak, by nie wkładać wszystkich jajek do jednego kosza, jak mawiają Anglicy, i zachować poduszkę finansową, ponieważ ta niezwykle się przydaje w sytuacjach, gdy na rynku robi się nieciekawie i może zabraknąć zleceń. Dobrym pomysłem może być również kupno działki pod inwestycje i nie musi być to działka w okolicach centrum miasta, ponieważ jak wiemy, coraz więcej ludzi pracuje zdalnie, dlatego działka, która znajduje się na przykład 50 km od Krakowa czy 40 km od Wrocławia, która jest obecnie relatywnie tania, może za kilka lat zostać sprzedana przez nas z zyskiem, co wynika z dwóch rzeczy. Po pierwsze, jak wspomniałem, odpływ ludności z centrów miast poza miasta, a także to, że niestety, ale rynek gruntów oraz nieruchomości również rządzi się prawami podaży i popytu i najzwyczajniej w świecie ziemi nie będzie już więcej, więc w miarę jak jej ubywa, ponieważ zostaje ona kupowana przez inwestorów, jej cena powinna rosnąć. Co jest najistotniejsze w tym wszystkim, to by nie nastawiać się na astronomiczne zyski, nie być chciwym i z pokorą przyjąć każdy procent z naszej inwestycji. Realnie myślę, że można oczekiwać około 10 do 15% po odliczeniu podatku od zysku, ale co najważniejsze, warto robić to z takim nastawieniem, by uchronić się przed ewentualną inflacją, która może jeszcze wzrosnąć z racji na to, że z uwagi na fakt, że nasz rząd jest niezwykle, niezwykle silnym zwolennikiem różnego rodzaju programów socjalnych, które mocno obciążają finanse i dają sobie poznać, objawiają się wzrostem cen. Mówiąc o inflacji, jest to zwłaszcza istotne z tego względu, że przy 5% inflacji w ciągu 10 lat stracimy 50% swoich oszczędności, co powinno zdecydowanie skłonić Was do tego, by w jakiś sposób uchronić swoje oszczędności przed negatywnymi skutkami wzrostu cen. Najważniejsze jednak, co chciałem powiedzieć, to to, by niezależnie od wszystkiego zerwać z nawykiem utrzymywania gotówki, trzymania gotówki, czy to na koncie, czy w skarpecie.
Wszyscy inwestorzy z Warrenem Buffettem na czele zgodni są co do tego, że pieniądze najbardziej lubią być w ruchu i lubią, gdy się nimi obraca, ponieważ pieniądz, którym się nie obraca, traci na wartości. To tyle, jeśli chodzi o historyczne tło dotyczące pandemii, kryzysów oraz ich wpływu na gospodarkę. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem i przy okazji kolejnego spotkania postaram się podzielić również fragmentem swojej wiedzy. Być może uda mi się przeczytać coś, co uznam za ciekawy temat kolejnego wystąpienia. Dziękuję bardzo za uwagę i oddaję głos moim kolegom.